Siemanko drodzy widzowie, witam w kolejnym odcinku. Jadę sobie zrobić poprzeczniaki od miedzy agregacikiem, to mam ten Kongskilde 3-metrowy, to już go pewnie widzieliście na którychś filmach. No bo wcześniej jak nie miałem tego zestawu uprawowo-siewnego, no to tym robiłem, a później siałem sobie siewnikiem, nie? No ale po odpięciu wczoraj, po odpięciu rozrzutnika wziąłem, zapiąłem tego, żeby pozwłóczyć trochę tam gdzie na tym polu po łubinie to perzu się wywaliło galancie. Niby to pryskane było, ale perzu jednak trochę tam było. No i tu stanąłem pszenżytko, zobaczcie. No ładnie powychodziło, ale chwastu też ile, trzeba będzie za niedługo pryskać, ale no dobrze. I co? Jadę. Tutaj sobie drogę utworzyłem dojazdową, no i będę sobie jeździł, jak będzie potrzeba, bo tu już mam całe pole duże, do tamtąd, także ten kawałek na drogę można poświęcić. Dobra, jedziemy. Pogoda się robi, może nie będzie padać dzisiaj. Słoneczko wychodzi. No i przejechałem sobie już wszędzie, tylko tutaj jeszcze trochę muszę cofnąć, bo chciałem włączyć kamerę i nie opuściłem do końca podnośnika. No i galancie to się nawet zaorało, także fajnie wilgotno się zasieje. Popadało, to się ziemia uleżała ładnie, nie? Tak płytkawo jadę, żeby nie nawyciągać aż tak mocno tych śmieci. Tu od miedzy, bo tu perzowisko takie było, to trzeba było trochę przejechać. No ale ogólnie jest, się zasieje, będzie git. I drodzy widzowie, ciapeczek, zobaczcie, załadowany z workami żyta, żyto zaprawione oczywiście. Tu już do Johna Bizona agregat podpiąłem z siewnikiem. No i jadę zawieźć to i jedziemy siać. O, widzicie tego mojego omijaka tu? Omijaka, no po prostu w siewniku już było mało, nie? Tutaj, o, tyk, tyk, tyk. W siewniku już było mało i z jednej strony posiało trochę, a z drugiej już muszę przejść ręcznie dosiać, nie ma tego dużo, to dosieję i będzie git. Tak to tu już wszędzie jest pięknie. Już kolor łapie, także pszenżytko powinno być dobre. Ja tą drogę sobie zostawiłem po to, bo tutaj z tej strony ma większość pola.
Mam większość pola, no i po co jeździć dookoła tam? To szkoda tylko paliwa dookoła jeździć, nie? A tutaj tędy to sobie na skróty od pola pojadę i jest pięknie, nie? To co tu mniej, że tak powiem, ukoszę te 2 metry, to zaoszczędzę ile w paliwie, nie? Tak uważam przynajmniej. Te wolno, żeby mi nie spadło. Jeszcze zobaczcie, co odjebałem. Tutaj z górki zjeżdżałem i się zsunął worek około <laughs> rozdarł. Kurwa mać tam. Taką robotą. O, ale mam tu worek. Przesypę trochę jakoś, chuj zajadę. No i oczywiście no nie może się to być bez przygód, no ale to na szczęście tylko trochę się zmarnowało, no ale już nie będę zbierał z tą trawą i z tym piochem. Tu przesypałem do tego worka, ale to też oczywiście <laughs> się popruło. Kurczę, taka robota, no. No zgubiłem te kluczyki, nie mam kiedy ogarnąć tego, bo tak to sobie busem bym rozwoził, a tak trzeba kombinować. A na dwukółce znowu jest pszenica jeszcze. I to tak trzeba radzić jakoś. A, bo się opuścił podnośnik i przez to się zeskosowało. Dobra, jedziemy. Może jako dowiozę, a jak nie, to pierdolnie znowu. <laughs> Ale tam, trudno, tak miało być. No i oczywiście posiąłem nie tam, gdzie trzeba, nie? Na drodze musiałem posiać, nie na polu. No. No ale nic się nie stało. Takie przygody to nie przygody. Dobra, jedziemy. Muszę teraz zerkać, kurwa, bo <laughs> żebym dowiózł chociaż 1,5 metra. <laughs> Kurwa. No i jeszcze wrócę, bo jeszcze 200 kilo muszę zaprawić, bo nie było kiedy. Ale powiem wam, że którąś tonę zaprawić w betoniarce, to jednak to jest kupę roboty, nie? Bo tak po 50 kilo zaprawiałem sobie. Tych butelek tej zaprawy to poszło tyle, że już nawet nie liczyłem. No któraś tona tego żyta zaprawiona, nie? Także <laughs> samo zaprawianie tego zboża to pewno ze 2 dni, nie? Może 2 dni, może być. Bo to jednak schodzi czasu trochę, tak?
No ale co, no zrobione, zaprawione, to jednak inaczej, tym bardziej w takich warunkach jak wilgoć taka, deszcze padają non stop, to ten grzyb, te rdze różne, to tak będą się rozwijać, że tak jak jeszcze te wcześniejsze siewy myślę, to może i dobrze, że to wyszło, że tak szybko to nie siałem, bo tak to już bym pewnie po 25 to już siał, a tak to zacząłem siać dopiero 2 października, nie? Także może i to na dobre wyszło. No bo ogólnie no to przez te bednary, te orki mi się poopóźniały trochę, tak to już by było wszystko pewnie zasiane. No ale to, co teraz sieję, no to w sumie nie planowałem, że to będę siał tu, nie? Ale mówię jednak, jak będzie już zasiane na zimę, to to jednak o zimę zboża, no dużo lepiej wychodzą niż te jare, nie? To nie da się ukryć. Na wiosnę zostawiłem tylko 25 arów, czy tam może 30, no dobre pół hektara zostawiłem trochę na pszenicę jarą do kur i na mieszankę taką, co sobie robiłem, nie? To tylko to, a tak to wszystko mam zasiane. Będę miał, jak się uda dzisiaj, bo kurwa to nie ma co mówić, że mam zasiane, jak jeszcze kurwa nie posiane. I tu jeszcze ziorka po drodze się sypią. <laughs> No i ogólnie też by było szybciej posiane, a tu na okrągło padało, nie? To nie szło nic za bardzo robić. No ale to tam, może to na dobre wyjdzie. Zobaczymy, jak się będzie kosić, młócić. No i siejemy. Tam od miedzy trochę ten perzyk się powyciągał, ale tyle to tam. Jest zwiększona norma wysiewu, bo siew jest opóźniony trochę, także będzie dobrze. Na nawigacji oczywiście od Sapio Electronics, nie może być inaczej. Tutaj akurat tam 6 na godzinę. A, teraz nie mogę. Chociaż tam jest bardziej tłusta.
Tutaj, żeby na całym polu była taka ziemia jak tu, to by było super. Zasiało tutaj poprzeczek dwa razy przejechałem, bo tutaj ten perzyk gdzieniegdzie był, to żeby to przeciągnąć trochę. No i nieźle myślę. Myślę, że w miarę się to posiało. Dobra, jedziemy dalej. Tu jest cyk do sąsiada. <laughs> Nie. No i drodzy widzowie, kolejne pole zasiane. W miarę się to zasiało. I jedziemy na kolejne, ostatnie już. No i sieję ostatnie pole. Tutaj trochę perzu gdzieniegdzie jest, to trochę zwiększyłem normę wysiewu. Jeszcze muszę zaprawić trochę, bo mi braknie. Oczywiście betoniara. I mieszamy. Także drodzy widzowie, wszystko mamy posiane. Tu przyjechałem trochę z grabeczkami perzyku powyciągać i worek się uzbierał. <laughs> Jakby ktoś chciał w pyrzu, to mam worek 50-kilowy na handel. <laughs> Kurczę, tak w tym ubinie tu porósł ten perz, że nie spodziewałem się. Dobrze, że ja to prysnąłem, to ściernisko po ubinie, bo tak to by była katastrofa, nie? A tak to on jest jednak przytłumiony i gęsto żyto zasiałem. I jeszcze myślę, jak zanim zejdzie to żyto, to perzyk ten, co jest z tych rozłogów, on trochę puści. Wcześniej myślę. To jeszcze go ręcznym tam opryskiwaczem gdzieś trochę potraktuję i powinno być ok. No, także co? Koniec na dzisiaj. Jadę do domu, kąpę się i na imprezkę. <laughs> Także tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli się podobał, łapeczka w górę, komentarz dla zasięgu. Zapraszam oczywiście do podbijania filmu, bo to zwiększa zasięg. Także dzięki, pozdro.